Ty! Patrz! Ktoś tu stoi, ty! Tu stoi ktoś! Tu się ktoś ruszył. Oni wymyślili, ty. No tak, to jest ten ołtarz tych kultystów, nie? To jest chyba ten ołtarz. Ale tu jest żywy człowiek. Tu. No tu się ruszył, no. O, pa, pa, pa! Rękę! O, o! Coś robi z tą ręką, widzisz? Ja jestem pod wrażeniem, ty, jak oni tak wprowadzają do tych filmów, znaczy do tych. O, czekaj, idzie. Idzie, idzie. To Nikita, ty. Nie, to nie Nikuś. To ten Grajek będzie. Ten, co koło Nikity zawsze siedzi. Albo i nie. Jednak się cofnął, jednak stwierdził, że to jeszcze nie ten czas chyba na tego. Na podcasta. Nie przeżywaj, no ja robię ten, robię emocje, no. Zajadam orzechy. Robię emocje. Nie będę tłumaczył. Nie jestem tłumaczem, jestem streamerem, będę grał. O, rusza ty. O, coś tam podpala ty. A ja jestem ciekaw, ile oni do tego trenowali w ogóle, nie? Andrzej pewnie robił 50 godzin w tej szkółce teatralskiej. A! Jezusie Boże Święty! Człowieku!
EIZO, 40 zł. Piw paw.
O Boże Święty, człowieku! Ażem się zlęknął. Boże. <laughs> O Jezus. O, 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 o! Siada! Andrzej siada. Ty, jaki jak szef wygląda, ty. Także dziękuję ci bardzo za wsparcie, mega, mega dziękuję. Chcesz piąteczka? Nie strasz, bo ja czekam, bo tu czekamy, bo patrzymy na tego. O, się uśmiechnął chyba. Nie strasz, człowieku. Dziękuję bardzo, Jezu. Siemanko, witam cię na kanale. On coś gada, czy... Nie no, nie, zobacz.
Co oni robią? <laughs> Co to jest w ogóle? <laughs> O!
So this is a new roadmap. It's updated.
O, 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 o.
You can screen it, you can share it, but it's actually, you don't need to do it because it will be posted right now. And it contains a lot of stuff. Actually, we added some of the new features and everything. And if I actually can, я не вижу ни хрена вообще. Тут такой экранчик маленький. Как вот мне вот увидеть его хорошо? Невозможно, да? А, вот так можно сделать, смотри. Опа!
Zobaczcie.
Опа, нормально.
Zobaczcie, że kolejny wipe'ik będzie w grudniu.
Да, гибкое мышление очень важно. Это прям самое важное, что только может быть. Как это гибкое мышление по-английски?
Czyli w sierpniu mamy wipe'ika i w grudniu mamy wipe'a.
Flexible mindset. Во, да. So, the loadout presets. It's easy to use, almost one click use to quickly arrange your stuff, arrange your gear and weapons, and quickly buy missing stuff on a flea market, on a trader. So it's a good option to actually have your character be ready really quick in a couple of clicks.
Nowy boss Kabanos będzie. <laughs> Kabanos będzie, no.
Randomized loot containing spawns, it's already been like shown in the last podcast. Selecting body part to heal with the hotkey. Actually, we have a video for that. Я не вижу, кстати.
Czyli tak. <clears throat> Czyli ten będzie... To będzie w sierpniu.
Trading UV.
To jest sierpniowy update i to jest sierpniowy...
Ладно. Toggling helmet lights. We also have the video for that. And I don't.
Czekajcie, tylko sobie troszeczkę ściszę, bo mi przeszkadza. To jest update sierpniowy.
Давайте включим видео.
To jest update sierpniowy i to jest update wipe'owy.
I will show you the video, video upcoming stuff in game.
Bo mamy tutaj august, czyli sierpień, mamy wipe'ika.
Watch it. Oh yes, it's a helmet flashlight actually. As you can see, we finally managed to finalize this small feature to have an ability to switch on and use the helmet flashlights and devices with animation.
Do tego wrócimy.
It's a small new feature that we like. Limb healing selection. As you can see, it's pretty understandable. You will be able to select specific body part to heal, to fix.
O kurdełe! Będziemy mogli wybrać kończynę, którą chcemy uleczyć.
Almost treating item has this option, will have this option.
А у нас juice time ready здесь? Consumables double click usage. Also, <clears throat> pretty simple quality of life feature. You'll double click and you'll use it quickly.
O!
Item. Consumable item. Так, у нас пока не видно, поэтому давай.
Podwójnym kliknięciem będziemy mogli od razu leczyć, nie będziemy musieli przesuwać.
Ну, не так А?
Nie będziemy musieli przesuwać.
Sell feature for scav runs. So after scav run, you'll have an option to sell everything to fans. Like small, neat feature, like just to be
O! Czyli to, co nam zostanie na skawie, będziemy mogli od razu sprzedać
crafting status indicator. Also, the small indicator that will allow you to see that you actually craft something.
Fensowi.
You will see the green, yeah, green number hideout and you have information about it, actually the craft. And that's it for this video. Let's switch back to... Давно не говорил я, кстати, на английском языке.
Oho, coś kliknął i teraz nie potrafi kliknąć dalej, nie?
Так, где опять? Вот столько много всего здесь. А, отлично, переход.
O, coś klikałem?
Ну, естественно, кто-то музыку оставил громко.
Dobra. O.
Вот я вообще без музыки собирался.
Wracamy do tego.
А вот тут она, да? Как-то громко, ее практически не слышно.
Czyli tutaj
А, во время видоса.
mamy wipe sierpniowy.
Поэтому ее не было слышно.
Tutaj mamy wipe grudniowy, czyli te wipe'y bardzo blisko siebie będą, czyli cały czas chcą mieć dwa wipe'y w ciągu roku, tak?
Из видосов. What's next? What's next?
Czyli ten wipe będzie 4 miesiące tylko trwał.
Selling on player scav equipment. Sidearm quick swap. Oh, it's also a feature that I can show.
4 miesiące będzie tak naprawdę ten wipe'ik tutaj trwał, nie?
But before I will show you this feature in the video, let's have a run with the promo code.
Leci dalej coś, widzowie. A, gdyby to tak wyglądało w rzeczywistości, nie?
So, if you like, it's understandable. It's pretty understandable. Все видно, короче. So the pistol fast draw, and you will have like an option to quickly draw it, and the gun will wobble a little just to because.
To będziemy mogli szybciej wyciągać bronię?
<laughs> Потому что
Okej. O, to jest to, co pokazali ostatnio, nie? Tu będziemy mogli się...
I believe that we showed you this stuff, but maybe it's updated. Тут тоже музыка херачит просто от души вообще.
Akurat to jest fajne. To akurat jest fajne, nie?
Да, это вообще дабстеп вот этот у нас. <laughs> Вот этот вот жужжащий в углу.
Там еще одна жужжащая фигня, но ее выключили.
Можно, кстати, добавить дымка.
I tylko tyle, tak? Okej. Czekamy na więcej, panie Nikito, czekamy na więcej! Nowe bronie, nie?
ПСК у нас еще планируется на Новый год. Почему он здесь? А, может.
С Новым годом, получается.
Это было.
No dobra, to niech pokazuje te nowe bronie.
А, это не видосы. Вот видос. Погнали.
O, dawaj. Fajna brońka widzę.
The AVT 40 is
Amunicja SVD.
it's really powerful gun.
Full auto z tego będzie można strzelać?
Full out 7 by 51. Да.
Что за барабан?
В общагах что-то творится вообще на заводе.
To full auto SVD.
So this weapon that you're demonstrating right now will be in the nearest closest content patch notice. Да, возможно, похоже. Название истории нормально. The PM pistol was remodeled, fixed
A tą broń już mamy przecież.
stuff in it and the animations.
No tą broń też już mamy. Chyba że jakaś inna wersja może tej broni.
С днем рождения.
Ладно, задержал.
Okay, perfect. That was the demonstration of new guns.
Ten SVT będzie.
Ah, I forgot about very special gun. Very special gun to show you.
O! Czekajcie, jakaś nowa jeszcze specjalna broń będzie. SVT będzie kozak, mi się wydaje. O! Mamy krowę. Ale będzie z tego, ojejku.
PKM! Pog. Of course, like it's a work in progress about like recoil and stuff.
Ładnie to wygląda, jeżeli chodzi o tą broń.
So
No, szczegóły są fajne tutaj.
we are finalizing it in terms of parameters, characteristics, and everything. It's now sound because we don't like have sounds, proper sounds for
A, oni jeszcze nie mają dźwięku do tej broni, okej.
we are working on it right now.
Oni pracują nad dźwiękiem jeszcze do tej broni, okej.
Отлично, ПКМ это вообще пушка.
Okej.
Он будет у босса. The PKM will be boss weapon.
O! PKM będzie boss weapon, tak? Czyli będzie to broń po bossie do zdobycia najprawdopodobniej, tak?
Жили-были дед да бабка.
Czyli ją będziemy mogli tylko zdobyć od bossa.
По-другому говори.
Nowe.
Вот это прикольное видео. This will be good.
Zobaczymy, co teraz ciekawego pokażą. O! Tu są te plate'y, widzowie.
So armor and armor rigs will finally have an ability to change armor plates and everything. And we are reworking the whole hit zone, hit detection within the armor, and everything will be shown. It will be shown in this video.
315 wytrzymałości?
For example, this was the neck.
No może wreszcie pancerze będą działać teraz, nie?
Somewhere was the neck. Only know the head neck. This was.
330 wytrzymałości na szóstce będzie. O!
Actually, let's start this video once again. Потому что там столько инфы вообще.
Więc najprawdopodobniej chyba stwierdzili, że faktycznie troszeczkę te pancerze są słabe w tej gierce, jeżeli cię zabijają na 2-3 strzały na topowym sprzęcie, na topowym pancerzu, dlatego oni zwiększają tak bardzo mocno wytrzymałość. Zobaczcie, Slick ma 150 wytrzymałości. 335 wytrzymałości Ford. To teraz może te pancerze będą coś mogłeś przetrwać przede wszystkim, nie?
Many people ask, Nikita, why?
Why, what?
Why you keep doing the content for the game and not doing anything for the technical aspect of the game? It's not true, because literally we had a big technical patch with a lot of technical stuff. So nothing more to add. And of course, there will be more technical additions and changes in the future.
Dokładnie.
А где видос?
Coś tam o jakichś turnamentach mówił, o turniejach w ogóle, nie?
Погнали. It was like a really short video, just like small like pinpointing of different kind of things that we had it.
Aha.
And it's playable, of course. It's really good to play actually, to feel all the mechanics of EFT put together within the fast-paced session.
Zobaczymy, nie? Co z tego będzie, z tej areny. To jest ten nowy system recoila, tak? Hej.
Again, it's work in progress. We're still testing different kind of approaches to make it more realistic and more playable.
Ale widać, jak ten celownik przeskakuje, nie? Jak ten celownik przeskakuje.
Стречка название.
No, widać, że ładnie będzie do góry podnosiło, ale wiadomo, to są bronie niezmodyfikowane, nie? Jakby zmodyfikował broń na fulla, powiedzmy, jak to się mówi, to może by tak nie nie tak nie skakało do góry, nie? Ale przynajmniej nie będzie można strzelać takich, wiecie, takich laserków puszczać, nie?
Again, it's not like this thing will not be in the game right now or in the closest patch.
Ty, patrzcie! Te kółko się zmienia, znaczy te oko jakby się zmienia
We are still testing just to show you like the direction where we're going.
wraz z recoilem.
So again, feel free to discuss it, feel free to say no or yes, so it's totally okay. Okay, actually, this is the whole video materials that we prepared for you for today.
Okej!